Zapraszam na film w w w kropka dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l. A oficjalnym patronem mojego kanału jest właściciel serwisu farys kropka p l. Cześć. Chodźcie do wujka Kawy i Wiktora.
No Maciek, weź, no
Co?
No, z matematyki byłeś dobry.
Kawa najlepszy z nas z matematyki był. Niestety trzeba przyznać.
A bo tamta kurtka jest.
No,
Trzeba przyznać, że on był najlepszy z, od, z nas z matematyki.
No, to tam masz plus minus
Główcze ty je.
Ty, u was też było w nocy taka nawałnica?
dziewięć. O nie wiem, bo ja spałem.
Nie wiem, bo ja spałem.
<laughs>
Taka wichura była, północy prądu nie było.
Tak?
Co chwilę tylko pyk, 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 pyk.
Nie, prąd u mnie musiał być, bo...
Wiesz, my jesteśmy podpięci, my jesteśmy podpięci do napowietrznej linii,
A u mnie też, u mnie też prąd był.
Tak, tak.
zasiewką. A ty?
Aha. Ja nie wiem nawet. To też chyba tak jest.
Nie, do ciebie światłowodami prąd idzie.
Nie.
Do Pniowa to wiesz, człowiek. <laughs>
Przez Wi-Fi. Przez Wi-Fi.
Co?
Sama się zamknęła?
Co?
Nie, Łukasz zamknął, bo ten.
A zamknął.
Jest.
Nie, ja nie zamykałem.
Nie?
Nie.
Sama się zamknęła, wiatr.
Sam się zamknął.
Cześć. To jedziemy zawieźć dechy?
No jadę zawieźć.
Styknie tyle?
Yy, tam
Tam jeszcze są, nie?
Słuchaj, co tam jest?
jeszcze parę jest.
A to wszystkie wzięliście?
Tak.
Tak.
No i trzeba wykorzystać, nie?
Mhm.
Słuchaj, no liczmy, że to pójdzie na ten. Na same yy, szalunek.
Chcę ten, te co, te co będę nagrywał, te A B C budowlanki, chcę Justynę namówić, żeby z nią zrobić taki, żeby jej zadawać pytania.
Aha.
Wiesz, żeby ona z językiem opowiedziała, bo u nas jest to pokazane naszym językiem i opowiedziane, żeby ona nazwała rzeczy po imieniu.
Powiedział jak, jak to, co i gdzie.
Kupię ten.
Co?
Jakąś taką bombonierkę wielką i tyle. Albo Raffaello.
<laughs>
<laughs> Cześć. Ile szło?
No.
No jak masz dwadzieścia, czterdzieści osiem metrów bieżących ławy mamy, razy dwa policz.
Ale te pięciometrowe są te deski tu, co mam na pace.
czterdzieści osiem.
dziewięćdziesiąt metrów bieżących powin deski na styk.
No, powinno być na styk. Ewentualnie z tamtej się dowiezie, bo tam są duże.
A deseczki te boczne się dotnie z tamtych długich, tam też kupy ich
Z tamtych co zostało. No.
No.
zostało, albo wykorzysta się te, co już były, nie?
Mhm.
Tak, to tam odrzuciliśmy to, co ten.
Bo tu nie chodzi o to, że tam oszczędzimy trzysta złotych na tym.
Tylko,
Tu
Ale dobre i trzysta złotych.
tylko, tak.
porządek będzie w końcu zrobiony.
Wykorzystamy to, co,
Tu będzie zrobiony porządek.
Dobre i trzysta złotych.
co leżało. A to jakby leżało, to by się później zepsuło.
Zepsuło w końcu by to zgniło, nie?
Wiesz, my te kominowe położymy wszystkie razem.
Mhm.
Tak, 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 tak.
Polbruk złożymy, to przestawimy tam, żeby tu więcej miejsca było.
No. Tu żeby, wiesz co?
Nie, bo można stamtąd coś zabrać.
Polbruk to myślałem, co...
Te kosze się, yy, no tego trzeba uprzątnąć, a ten ze, ten ze stalą też trzeba uprzątnąć, bo w nim mają być tylko te elki, yy, te C literki, te, te, no.
No. A, e, no. Podkowy.
A na, na ten stal to, to jeszcze przecież jeden jest.
Mhm. No, jest jeszcze.
No.
Pal to!
Mhm.
A jak zostanie coś materiału, to tu będzie można H D, nie H D S-em, tylko widlakiem wprowadzić.
No, ja myślałem, żeby w ogóle te, te...
Palety?
Nie, kostki tam wszystkie od tamtej strony poukładać od tyłu.
A będzie tam miejsce tyle?
No.
Damy radę, złożymy to jakoś tak, żeby wiesz.
No tak o, kostki nam nie są potrzebne, a to co nam potrzebniejsze to...
Aha, tu chodzi ci.
Dwie deski, nie?
Słuchaj, bo my mamy tu jeszcze mamy te
Były.
Tu jest przecież placu.
miejsca, bo deski zabraliśmy.
No.
I mówię, tutaj kostkę całą ułożyć, bo ona nam niepotrzebna jest zbytnio.
Spoko.
Słuchaj, to zrobimy tak, żeby to...
To wszystko, chłopaki, tam do końca wszystko kamieniem wsypiemy.
Tak.
No.
I jedną stronę, i drugą.
I skos, i to.
Tak, tak.
No i gra.
No i ja myślałem wczoraj, yy, trzeba miejsce na stal znaleźć, jak będzie przyjeżdżała.
Yy.
Tak żeby było, tak żeby było łatwo to wrzucić.
No gdzieś coś, coś trzeba będzie. Dostępna, żeby była. Łatwo. Ja myślę, że tu może, co?
Słuchaj, ty, tu się zrobi miejsce. Jak to się poprzestawia ładnie,
No, to
No dobra,
to
tu będzie przy kontenerze
dobra.
tu będzie pod ścianą miejsce.
miejsce.
A ja dzisiaj ogarniam te papierki i na jutro będziemy mogli startować.
Papierki, no.
Chyba że tu zostanie jeszcze robota, no to jutro skończymy tu i wystartujemy od poniedziałku. Z tym nowym domem.
Nerka mnie boli.
Która? Prawa? E, jakby cię lewa bolała.
Tu mnie przebiorą na raz.
To, to tak.
Tak, wytniemy, sprzedamy.
A wiecie, czemu ja teraz się spóźniłem do roboty? No leciał ten. Trudne sprawy i ksiądz już postanowił, że księdzem nie będzie młody, bo dupa go zbajerowała, później go olała.
A widziałeś co ten...
I nie mogłem sobie odpuścić do końca, żeby nie obejrzeć.
Widziałeś, jak państwo chce zrobić?
Co?
Ale nie wątpię, żeby to przeszło. Że jak przekroczysz sześćdziesiąt jeden?
Lat?
Nie. Autem. To prawo jazdy ci zabierają.
Kilometrów na godzinę, no.
Na zawsze?
Nie, na pewno na jakiś okres.
No to a teraz jest ile?
Teraz jak przekroczysz w terenie zabudowanym tam do dziesięć, jak przekroczysz te pięćdziesiąt, nie?
pięćdziesiąt. No.
No, no to tam jest do dwudziestu chyba przekroczone, że dają ci jeszcze mandat i ten.
No.
Jak powyżej lecisz, to zabierają ci prawo jazdy.
No.
A teraz chcą
Nie wiem, nie wiem, ja nie
Nie, nie, nie rozumiem.
zrobić, chcą prowadzić, że sześćdziesiąt jeden przekroczysz kilometrów na godzinę?
Ja nie wiem, ja takie jeżdżę zgodnie z przepisami, także...
Wieszcie co? Wy to grzeszycie. Ja to jeżdżę zgodnie z przepisami. Mieliście okazję zobaczyć, jak jeżdżę zgodnie z przepisami, jak szukaliśmy kebaba u Turasa w, na Śląsku?
Tak, bardzo
No.
Na tej, w tej
przepisowo.
No.
miejscowości?
Bardzo przepisowo jeździłeś.
Bardzo przepisowo.
No.
Ty, a te szymelce to to nie wiem gdzie to.
Do spalenia.
Tak, do wyrzucenia.
No one są pogniłe i połamane.
Tak, takie rzeczy to nie, niepotrzebne, to trzeba wy, wy te.
Tak. Tu generalnie chodzi tu, żeby nie, nie było nic, nie?
To nie
Mhm.
Gratów.
będzie, tylko tam zrobimy, wiesz, kamienie.
No, palety też wszystkie na jedną kupkę.
Graty to jest miejsce na graty, między kontenerami.
Palety też wszystkie na kupkę.
Ty, wiecie co widziałem wczoraj? Takie te. Ktoś mi to też z widzów podesłał jakiś czas temu. Widziałeś te wkładki, co się wkłada w ogrodzenie, że takie z materiału... Nie, nie, różne kolory.
Eee, zielone, no?
Czarne, różne są.
No wiem, mata, mata, mata.
Tu się wkłada, tu. Między to się wkłada maty i się robi pełne...
Przykładasz, przepraszam.
Wiesz, jak to fajnie wygląda?
Pełne ogrodzenie się robi.
No?
No to ostatnio było, wiesz gdzie?
No, ja wiem.
Gdzie?
W netto na te, na balkony.
Ale to jest takie typowe, do tych, do tych się...
Takie właśnie, że przeplatasz, tak o.
Tak, no.
Myślałem, czy by tamte, tamtego nie zrobić.
Znajomy taki sobie właśnie tak sobie ogrodził to.
Aha, chcesz y, zrobić takie pełne, zobacz jak to.
No.
Żeby mu te, żeby mu
Tamto tylko, tam gdzie mamy...
Ale różowe.
zielsko nie rosło.
Co? Tak, różowe, już. Już, już kibel różowy starczy.
Nie, różowo-szary, szary.
Dobra, jadę dyrektorowi pomogę, ale pewnie dyrektor już zdążył zrzucić. Tak więc ja mam dzisiaj papierkowy dzień. No bo tak jak wam mówiłem o tym, że z tymi podpisami e, osób, które uczestniczą w całym postępowaniu, <clears throat> powiem wam, że mam też bardzo fajny pomysł w związku jeszcze z tym A B C budowlanki. No też yy, nie, nie napalam się, że się zgodzi, ale akurat w tej chwili, co jestem yy, projektant, który jest moim projektantem adaptującym i kierownikiem budowy, to, to jest jeszcze młoda osoba, ale jest yy, obcykana na bieżąco bardzo z, z przepisami, z papierami i chciałbym, fajnie byłoby, jakby on odpowiedział na te wasze ostatnie pytania, bo to byłoby konkretnie odpowiedziane, bez cięcia, bez niczego, a ja, ja, ja wszystkiego nie wiem przecież, tak? I nie chciałbym też, to, te pytania, na które znam odpowiedź, no to wam odpowiem, ale te, na które nie będę pewien, no to nie będę odpowiadał, bo po co? No nie, nie taki jest zamysł i cel tego wszystkiego, żeby wam teraz odpowiadać nie, niepełną informację. A, zdążyłem, <laughs> haha, na rozładunek.
Co?
Dobra, spoko.
Ja ci powiem, że one mi się wydaje, że starczy na cały ten.
To zobaczymy, no. Starczą to?
Bo tu mam jeszcze takie z, tej, z tego samego wymiaru parę, to on nawet może pójść, bo one mają pięć metrów, pięć i pół, sześć.
Tu zobacz. No. Spoko.
To wiesz.
Deseczki się można wykorzystać, te co są. Damy radę.
No następne.
Ale fuksa miałem akurat. To i to i serwis pod... No, mignął mi na Myśliborzu. Zawrotkę machnąłem i lecę za nim. Spytać się, jak to wygląda, czy będzie nas obsługiwał, bo nie mam pojęcia, skąd tu są najbliżsi. Ale te auto widzę w Myśliborzu często. Dobra. Jeszcze Dębno i Gorzów. I mamy ostateczną decyzję prawomocną. Czyli muszę od stron zainteresowanych uzyskać oświadczenie o zrzeczeniu się do prawa do odwołania. Czyli dzięki temu, to jest co parę razy o tym mówiłem na ostatnich materiałach, że nie trzeba czekać, yy, a tak się składa, że są trzy osoby, które są sprawą, yy, no z tą sprawą związane po prostu, tak? Jako sąsiedzi. Dobra, Gorzów ogarnięty. Teraz na Dębno i do urzędu po pieczątkę. Yy, no i chyba na teraz to tyle. Dzisiaj będzie informacyjny vlog.
Czyli kolejny odcinek serialu. Co się dzieje? Zobaczcie, jak Tesco w Myśliborzu wygląda. Ma chyba być ten zielony w Myśliborzu otwarty. Leroy Merlin. Ej, w Gorzowie. Na drodze między Gorzowem Wielkopolskim a Dębnem mieszkał dyrektor Kawa. Tu w tej wiosce mieszkał Kawulec. Nie wiem, czy pamiętam, znaczy pamiętam gdzie, ale nie wiem, czy tędy, czy stąd pochodzi. W sensie przed tym, co go, co trafiliśmy na siebie w swoim życiu, może tak, to mieszkał tutaj. Czyli tu był jego dom rodzinny. <clears throat> No, w Tarnowie, pod Gorzowem Wielkopolskim. Tego do domu nie ma daleko do rodziców z Myśliborza. Tu gdzieś na tej prostej mieszkał. I Dębno ogarnięte. Tak więc wszystko, no ale widzicie, trzeba coś za coś, tak? Bo jakbym tego nie zrobił, zostałoby wysłane. Jeżeli nawet by zostało od ręki odesłane, to i tak wszystko by trwało. A tak jest. Taka moja robota, takie moje zadania. Jest ogarnięte i zielone światło zaraz będzie. Pół chleba zjadłem suchego po drodze, ale małego takiego. Kilogramowego. Nie, żartuję, mniejszego. Dobra. O Boże, Boże, dalej lecę. Cześć, czarny. A gdzie ta się zbunkrowała? Co? Gdzie się lejducha zbunkrowała? Co? Fuchs. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Pięknie!
Bardzo pięknie.
Mamy to.
Ładnie to wygląda ci powiem.
No tak miało być, no ale no widzisz, powoli, nie? A ja się, ja się zastanawiam, gdzie ona się zabunkrowała, a ona u tatusia.
No chłopie, tam gdzie się rusza, tam się kładzie.
Chodź. Cześć. Ej, wiecie co? Z tym kiblem źle będzie tam. No jak przyjedzie serwis, to jak popada, to nie wiedzie. Tutaj na rogu, no. Dobrze ktoś podpowiedział.
Koło bramy.
Tak jest.
Właściwie kawałek tajemnicy wam mogę zdradzić, bo jest odpowiedni czas na to. Znaczy, nie na tajemnicę, tylko może tajemnicę to źle, plany, ale na, na czas, bo jest w miarę sucho i mam chwilę czasu dzisiaj. Postanowiliśmy, że nie startujemy jednak z tym domem od, od jutra, tylko od poniedziałku. Żeby się skupić już tam na pracy, od poniedziałku. A tymczasem jest moment, żeby powiedzmy zniwelować, wyrównać tą działkę koło tego sąsiada, czyli koło mnie. Mój jest ten kawałek podłogi! Będę musiał tu się uśmiechnąć do szoka na dniach, żeby mi tu wpadł, póki jest w miarę sucho, a dla sprzętu miękko. Zrobi mi płaszczyznę od razu. Mam gdzie korzenie z tą ziemią wywieźć, śmieci nie ma. Znaczy śmieci, śmieci trzeba będzie przebrać ten z te koło drogi, jednak widać dopiero teraz, jak to wygląda, ile tego ludzie z samochodu wyrzucają, jak jadą. Na całej, całej drodze do Myśliborzyc doskonale to widać, bo codziennie jednak nią jeżdżę i kurczę dużo tego. Najlepsze jest to, że po drodze mnóstwo małpek leży. Pustych. Mnóstwo. Dobra, tam dalej nie ma sensu. Muszę zadzwonić do yy, jeziaka tym zielonym, trzyośką, tą dużą, głęboką, żeby mi to ja załaduję, wywiezie. Pytacie nieraz, czemu nie jeżdżę swoim, a bo ja powiedziałem wielokrotnie, on nie był kupiony do przewozu takich rzeczy, tylko do materiału na budowę. A odpowiadając tak bardzo prosto na wasze pytanie, bo to się po prostu bardziej opłaca w tej chwili zlecić to komuś. W tym momencie zlecając komuś płacę za godziny. Ja załaduję, a w, w godzinę to nie ma tematu. Naprawdę szkoda, yy, nieraz gra nie warta świeczki. A tak jak też mówiłem, na początku no podniecony byłem, że o, będę sobie tu ładował, sam wywoził. Nie ma takiej opcji, żeby to na dłuższą metę funkcjonowało, bo człowiek by się zaorał. Tak jak Parker z Gorączki Złota. Z jednego sprzętu wyskakuje do drugiego. Yy, tak się nie da, ja, ja tak nie potrafię, no to nie jest po mojemu wtedy. Chcia... Na początku fajnie, bo było, trzeba siedzieć było tego pouczyć, podłapać trochę, ale teraz to... Teraz to najzwyczajniej w świecie mówiąc kalkuluję po prostu, tak? Bo ja w tym czasie, yy, w tym czasie co on pojedzie, ja, ja robię robotę, inną robotę robię, a tej roboty, jak widzicie, mamy sporo na głowie. Yy, trzeba sobie przygotować grunt pod następne lata, yy, i tak dalej i tym podobne. Dobra, wszystkie kamienie na kupie, korzenie powyrywane ze śliweczek, owocóweczek.
Głupcze.
Pol, polskie Tokio Drift!
<laughs> O, ja pierdzielę.
O, mi się w baraku zakręciło.
Kawał roboty żeście zrobili dzisiaj.
No, łapy wchodzą.
Ładnie, pięknie, nie?
No. Cześć.
Ale ma wygląd, Łukasz, kurde.
Taki był plan, ale powolutku kawa.
No.
To nie od razu wszystko wiesz.
Od razu Warszawę zbudowano.
Cześć.
Nie od razu Pniów zbudowano.
Nie, nie od razu Pniów odkryto.
Chodź, to ty jesteś tygrys mój.
A wiesz, że, wiesz, że Pniów to był przyczółek Czernikowa?
Pniów to była stolica Czernikowa.
To był przyczółek Czernikowa.
Ciekaw jestem, czy to
Nadrzędnie był Czerników pałac nad yy, Pniowem.
Ale nie wiem, jak tam było. Tak trzeba by było się wgłębić w
Tak, tak. Znaczy tak pisało.
A nie Pniów nad pałacem?
historię, nie?
Nie.
Co? Pniów miał pałac.
Mm, mm, mm. Co? Co? Co, Fuchs?
Ten, Pałac Kultury.
Na podwórku są fundamenty u niego.
Czego?
Z czego zrobione?
Pałacu.
Nie, naprzeciwko pałac był.
Przeciwko, w parku był, no.
Przeciwko tam było.
Tam famy były, nie? Że tunele są z pałacu, tunel do parku.
Ten.
Znaczy ja ci powiem, taki, takiego dziadka znałem. On podczas drugiej wojny, on uciekł z Polski, co nie? I później wrócił z powrotem, nie? No i on mówi, że jak wrócił po wojnie do Polski z powrotem, to że tam był z tego pałacu normalnie tunel, aż, aż za cmentarz, nie?
To ja też słyszałem, ale...
Ale wszystko możliwe, Łukasz, bo na przykład tam gdzie...
No wiesz, w Czernikowie też taka
Pod parkiem aż za cmentarz.
Słyszysz?
fama.
Tam gdzie rodzice mieszkają moi, nie?
A dzisiaj przyjeżdżałem przez twoją wiochę.
Ale przypatrz się, na, na tym jest krzyż dalej, nie?
No.
Na chacie. I tam, jak, bo to klechy mieszkali kiedyś, nie?
No.
No, no to nawet y, w kościele ponoć są te, te tablice, nie? To idzie te, od ten pomnik taki jeden jest duży, to od tego pomnika ponoć jest tunel, od tej chaty i od y, naprzeciwko z tyłu za sklepem jest.
A, a są w Pniowie jakieś... No. Ty, a są w Pniowie jakieś mędy? Takie, wiesz, szpicle i tak dalej? Co lubią wiedzieć?
<laughs> Miałem coś powiedzieć.
Na pewno ktoś się znajdzie.
A rozumiem, że nagrywam i dyplomatycz...
<laughs>
Dyplomatiko! <laughs>
Nie wiem, czy oglądają, ale wiesz, na pewno ktoś się znajdzie.
A wiesz, wiesz jak byłoby najprościej, najprościej to sprawdzić?
Tak.
Wiesz jak?
No wiem.
Meleks, trzydziestka ropy i park tak o, przekopać na pełną głębokość wzdłuż od tego, jak szedł z pałacu, jak szedł, no wiesz o co chodzi. Chyba że zrobimy ten, dożynki na wiosce.
Wiesz, jak to?
Impreza.
No.
A tam dużo ludzi nie ma.
Głośna muzyka i będzie słychać.
Głośna muza.
Co, kilo kiełbasy i, i impreza jest.
Na łeb. Z trutką taką na dwanaście godzin.
Tam u nas, u nas na wiosce to byś kupił karton wódki, to człowieku połowy wioski by nie było, by
Żeby odcięło.
A dzisiaj ten, Witkowi mówiłem, nie?
byli zadowoleni.
No, padł mi łyżki w las.
Rano byłem w sklepie.
Nie pij wody tamtej, chodź tu.
Ty, w netto, nie?
Chodź tu, diable. No.
Wjechali szczuny, nie?
Chodź.
Masz każdy to.
Wjechali szczuny fiestą czerwoną
No.
Żartuję.
na tablicach berlińskich.
No.
Nie? Ale tablice oczywiście trytytkami pospinane.
Ta?
Weszedł do sklepu, nie?
No.
Stałem w kolejce.
Kradli?
Ty, naładowali alkohol do koszyka tego plastikowego, nie?
No.
Ty, ja wyszłem ze sklepu, patrzę, a ten łeb w aucie z koszykiem.
Zarypali?
Widocznie musiał przejść tam przez kamer nie ma, no co dziewczyny zrobią?
No, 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 no.
A tam już nie jeden, chłopie.
No, a, a, a blachy na przypał jakby...
Tam, ale tam nie jeden już. Kiedyś weszedł, ukradł ten do szlify.
Jakby... A skąd wy kawę macie?
Yy,
Ta wczorajsze kubki?
ciocia Ela, ciocia Ela zrobiła.
Wczorajsze kubki? A ciocia ci zrobiła?
Strzela.
Patrz, jak cwany poszedł się schować pod, w cień.
O, ciepło im, wiesz. Ale ciekaw jestem, czy jej zjaśnieje sierść, czy nie.
Jej? Ona będzie podpalana taka. On będzie czarny, a ona podpalana.
No ładny właśnie, ładny, nie?
No.
A ten, zaraz przyjedzie, zaraz strażak przyjedzie z zielonym, wywoży to, co tam korzenie powyrywałem i tak dalej.
Nie, chodzi mi o tą jasniejszą. Zielony?
Co?
To będziesz palił?
No.
Mamo, nie.
Dwa kursy zrobię i widziałem, że Szoko rano leciał tam na wiochy koło ciebie.
Leciał dzisiaj e, czarną.
A on chyba miał tego, nie? Talerzówkę z tyłu.
No, nie, nie, przy, nie przypatrzałem się,
No nie wiem, nawet.
Tak więc zadzwonię, jak będzie wracał, jak ktoś się w czasie zbiegnie, żeby od razu przeleciał i, i byłoby tu po temacie.
ale chyba tak. Ale, ale ten, yy, chyba tak.
A tymczasem cześć i do jutra. Dziękuję za obejrzenie materiału. To mówiłem ja, dom za sto pięćdziesiąt tysięcy kropka p l.